Witajcie, widzowie, dzisiaj chciałbym wam pokazać, w jaki sposób zmienić mapę w Age of History dwa. Zatem jesteśmy w lobby, wchodzimy w gry, tutaj mamy mapy i domyślna gra to jest, y, domyślna mapa to jest Ziemia, która ma ponad cztery tysiące prowincji. Jest też Europa, możemy wybrać skalę i jak zauważymy, gdy nam się załaduje, Europa ma dużo więcej prowincji w Europie. Przykład Warszawa jest tutaj podzielona na dwie. Mamy jeszcze e, takie ciekawsze mapy, jak mapa z A O H jeden, w której Polska ma dwie <laughs> prowincje, Białoruś jedną. I mamy też taką mapę jak Kepler. To jest e, planeta chyba? Raczej planeta. Zobaczcie, jak tutaj to wygląda, bo mamy Polskę, która rzeczywiście granicy z Litwą, Rosją, tutaj Niemcami. Co prawda Ukrainy nie ma, no ale to dosyć logiczne. Tu Stany, tu Stany Zjednoczone, Kanada, <laughs> Meksyk, Australia na innym kontynencie. Takie śmieszne. Do widzenia, widzowie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz dołączyć na nasz serwer Discord.